Nasze materiały napędza ceneo kropka p l, największa porównywarka cen gier.
arhn dot E U.
Power Glove, akcesorium do N E S-a tak niesławne, że przesiąkło aż do popkultury. Mało kto trzymał je w dłoni, a praktycznie każdy ma zakodowane w mózgu, że była to gigantyczna porażka. Co więcej, wygląda jak skrystalizowany kicz i idealnie nadaje się dla każdego, kto chciałby prezentować się jak skamielina lat osiemdziesiątych. Jest to na swój ironiczny sposób piękne.
Come on, John! Let go! Get out of here now, Tracy, now!
Hey, you forgot the Power Glove!
Moim planem było próbować bronić rękawicy. Nie lubię oceniać na podstawie tego, co słyszę w internecie. Wolę wyrobić sobie własne zdanie. Chciałem więc przybrać rolę adwokata diabła i zamiast palić na stosie, faktycznie przetestować i ocenić ten kontroler. Przecież ktoś wyłożył sporą forsę w zaprojektowanie i wyprodukowanie tego sprzętu. Musiał wierzyć, że ludzie będą chcieli ją kupić. Power Glove nie może być przecież aż tak złe, prawda? Cóż, em, nie, serio, jest naprawdę kiepskie. Rękawica do grania to pomysł równie ambitny, co nierealistyczny. Co poszło nie tak i dlaczego nie miało prawa się udać? O tym już za chwilkę. Power Glove, choć oficjalnie licencjonowane do użytku na N E S-ie, nie było produktem Nintendo, a owocem badań amerykańskich inżynierów, którzy sprzedali swój pomysł amerykańskiemu Mattel i japońskiemu pax. Logicznie pomysł prosty jak konstrukcja cepa. Zestaw sensorów wykrywa położenie rękawicy na dłoni gracza w przestrzeni i tłumaczy je na naciskanie strzałek kontrolera. Zginanie palców miało działać jak wciskanie przycisków akcji. Zawartość pudełka składała się z dwóch głównych elementów: zestawu trzech sensorów do instalacji na telewizorze oraz samej łapy. Ponieważ Power Glove nie było pistoletem świetlnym takim jak Zapper, zadziała z każdym modelem telewizora. A nawet i bez telewizora. Jedynym wymogiem jest, aby zamontowana uprząż była w polu widzenia kontrolera. Instalacja odbiorników na telewizorze jest strasznie upierdliwa, elementy są ciężkie i zsuwają się z ekranu, a w dodatku do prawidłowego działania muszą być umieszczone w odpowiedniej od siebie odległości, stąd plastikowe prowadnice na kablach. Mój telewizor na przykład jest za mały, więc musiałem pomóc sobie taśmą klejącą. Ostatecznie wszystko działa, ale wygląda paskudnie. Interesująca jest natomiast niecodzienna technologia odczytu położenia rękawicy. Nie wykorzystuje ona podczerwieni, jak na przykład sensor bar Wii. W rękawicy wbudowane są natomiast dwa głośniki, które emitują ultradźwięki. Te trzy kwadratowe elementy to natomiast mikrofony. System nasłuchuje kolejności, w jakiej dźwięki docierają do poszczególnych mikrofonów i na tej podstawie bardzo precyzyjnie wylicza umiejscowienie ręki gracza.
Samo Power Glove to również dość skomplikowana bestia. Wciskane przyciski zatwierdzane są mrugnięciem diody i elektronicznym piknięciem, żebyśmy czuli się jak futurystyczne roboty. Dźwięki pełnią też funkcję informacyjną, na przykład wciskając przycisk odpowiedzialny za częstotliwość działania turbo, wysokość tonu daje nam znać, które ustawienie jest aktywne. Spód panelu kontrolnego to zwykły kontroler, który ułatwia nawigowanie menu w grach. Center służy kalibracji w przestrzeni. Jego naciśnięcie ustawi aktualne położenie dłoni jako centrum pola manewrowania. Góra to nasz mały zestaw hakera. Poszczególne przyciski pozwalają ustawić odpowiedni tryb działania funkcji rękawicy. Włączanie i wyłączanie turbo dla guzików A i B, ustawianie częstotliwości ich automatycznego aktywowania i tak dalej. Najważniejszą jest jednak możliwość zaprogramowania rękawicy za pośrednictwem listy z kodami. Wpisanie odpowiedniego kodu i zatwierdzenie enterem zmienia ustawienia i sposób, w jaki ruchy rękawicy interpretowane są przez gry. Domyślnie strzałki odpowiadają poruszaniu ręki w lewo, prawo, górę lub dół, ale na przykład program dla gier wyścigowych może zmienić odczyt, by jako strzałki boczne działał gest obracania kierownicy. Szereg specjalnych gier napisanych z myślą o Power Glove mógł nawet automatycznie programować ją przy starcie na wybrany program. Sprytne. O tym, czy system prawidłowo odczytywał ruchy grającego, informował zestaw światełek, które zapalały się, gdy aktywowane były odpowiednie przyciski. W teorii więc mechanizm działania przemyślany został bardzo sprytnie. Nie był to produkt wrzucony pospiesznie na rynek bez żadnego ładu i składu. Zastosowanie technologii zbliżonej do sonaru dawało bardzo precyzyjne rezultaty, a możliwość zmiany trybu działania czy szeroka gama personalizacji reakcji przycisków pozwalała dopasować możliwości Power Glove do praktycznie każdej gry w bibliotece N E S-a. No więc, co zawiodło? Na początek dam wam znać, że Power Glove wydany został tylko w Ameryce i Japonii. Jak przekonałem się na własnej skórze, po prostu nie działa z europejskimi konsolami. Męczyłem się godzinę z moim N E S-em, myśląc, że mój egzemplarz jest felerny. Na szczęście podpięcie go do Famicoma A V naprawiło problem. Wszystko działało bardzo precyzyjnie. Ale mieszkanie to nie laboratorium. W idealnych warunkach rękawica działałaby perfekcyjnie, ale nie żyjemy w idealnym świecie. Power Glove radzi sobie bardzo dobrze z wykrywaniem ruchów gracza, tak długo jak ten trzyma dłoń dokładnie tam, gdzie ją skalibrował. Ależ ile można wytrzymać, machając ciągle ręką w dokładnie tej samej pozycji? Wystarczy parędziesiąt sekund, by przesunąć się delikatnie, całkowicie rujnując początkową kalibrację, zmuszając grającego do ciągłego środkowania pola gry.
Jeśli skupicie się, jak mnich Shaolin w bezruchu bardzo precyzyjnymi ruchami spróbujecie zagrać w jakąś grę, to łapa sprawdzi się bezbłędnie. Zginanie palców wykrywane jest bezproblemowo jako wciskanie przycisków, bez skuchy, choć sporym wysiłkiem przeszedłem pierwszą planszę w Mario. Jej! Rzecz w tym, że w takim stanie naprawdę trudno wytrzymać więcej niż kilka sekund. Naturalnym ludzkim refleksem jest być w ciągłym ruchu, więc co rusz będziemy musieli recentrować. Ale większym problemem tego i innych akcesoriów podobnej rangi jest zupełnie inny fakt. Przecież granie z wyciągniętą naprzód łapą jest po prostu diabelnie niewygodne. Kto o zdrowych zmysłach woli salutować za każdym razem, gdy chce zrobić krok, zamiast po prostu wciskać przyciski na krzyżaku? Rozumiem wykorzystanie takiej technologii na przykład w środowisku rehabilitacyjnym, ale do grania? System taki nie ma żadnej zalety względem grania na padzie. Z samej natury drogi, jaką musi pokonać ręka, by wykonać określony gest, czas reakcji w grach będzie gorszy. Yes! Czy Power Glove jest więc aż tak złym, nieresponsywnym kontrolerem, jak chciałby kazać nam sądzić internet? Zdecydowanie nie. Technologicznie jest to sprzęt w takim samym stopniu dobry, co i niepraktyczny. Niewygodny, nieporęczny, a przez to zwyczajnie bezużyteczny. Pod tym względem na pewno zasłużył na swoje miejsce w popkulturze, ale na naszej liście najdziwniejszych akcesoriów do gier na pewno nie zasłużyłby na miano najgorszego. Tylko poczekajcie, aż następnym razem zagramy w golfa.